five A M and we are in trouble, but we don't really care. Tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run, do it for fun. They can't hold on forever, so just say hell no. Yeah, we'll be going all night. Nine to five, we're all
Dzień dobry kochani w nowym vlogu. Jak widzicie, słoneczko troszkę przyświeca, ale niech was to nie zdradzi, bo pogoda dzisiaj... Hmm, od wczoraj, słuchajcie, sypie śnieg, a już powiem wam, miałam taką nadzieję, że przyjdzie ta wiosna i będzie piękna pogoda z każdym dniem, a tu jednak ząg nie ma, wróciła zima. Ale nic, słuchajcie, dzisiaj powinnam się chyba nazwać Superwoman. Jestem na nogach od piątej trzydzieści, ogarnęłam cały dom, posprzątałam po całym tygodniu, no bo wiecie, że byłam chora, więc też nie mogłam się aż tak dobrze zajmować domem, ale dzisiaj nadrobiłam zaległości, więc posprzątałam w całym domu. Jak mogliście zauważyć, byłam już na zakupach w Tesco, byłam na zakupach w Auchan, kupiłam um, jedzonko dla kotełków i w sumie powinnam teraz jechać jeszcze na bazarek po mięso i po kwiaty. E, jutro będziemy robić genovese na obiad, bo jutro niedziela. Massimo zażyczył sobie genovese, ale wiecie co? E, stwierdziłam, że nie pojadę sama, ponieważ Max siedzi w domu i nic nie robi, jak to się mówi, zbija bąki, więc zadzwoniłam do niego, żeby się szykował, zszedł do mnie do garażu i zabrał ode mnie wszystkie z samochodu, wszystkie siaty i jedziemy razem na bazarek, jedziemy razem po kwiaty. Tak zapowiada się sobota. Nie, ja tak słuchajcie, na poważnie to powiem wam, że dzisiaj mam bardzo dobry humor. Mimo tego, że nadal jeszcze jestem przeziębiona i słyszycie po moim głosie, że jeszcze nie jest taki, jak powinien być. Katar nadal mnie trzyma, ale tak jak mówię, uśmiech jest, samopoczucie dobre jest. To słoneczko, które raz na jakiś czas wychodzi i tak fajnie przyświeca. Także super. E, nie wiem, co będzie się działo, słuchajcie, w drugiej połowie dnia, bo tak na dobrą sprawę nie mamy żadnych planów. E, I nie wiem, czy coś wymyślimy, czy będziemy siedzieć w domu. Nie wiem, no zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Także życzę wam miłego oglądania. No i jesteśmy już razem.
Tak, jesteśmy razem. Buongiorno, dzień dobry.
No.
Fermati un istante.
Parla chiaro nei miei occhi dentro me.
Ty lepiej powiedz, jak ty się dzisiaj czujesz. Dobrze się dzisiaj czujesz? Massimo, ti senti bene oggi?
Che c'è? Eh, un po' mi fa male la testa. Un po' di glova.
Głowa ci boli, ale to, bo to jest taka pogoda, no.
Nie, poco, eh, pressione.
No, no, jest ciśnienie, zresztą widzisz.
Gdzie idziemy? Na bazar?
Tak, jedziemy teraz, tak jak wspominałam wam, jedziemy na bazarek po mięso i po kwiaty.
Kupimy mięso,
Zobacz, tak, zobaczymy, czy mają lilie.
fiori. Fiori e baci per me
Ej, ale ty chyba dzisiaj też masz dobry humor, co?
Io con te, tu con me.
Widzicie? Nie tylko ja dzisiaj mam dobry humor.
Fiori e baci.
Max też. Słuchaj, um, a gdzie dzisiaj będziemy jeść? Obiad?
Non lo so, vediamo dopo.
Nie wiesz jeszcze? Nie masz żadnego pomysłu?
Non lo so, non lo so, vediamo.
No dobra, to jedźmy na razie załatwić wszystko to, co mamy w planach, a potem będziemy ogarniać resztę, tak?
Tak.
We wanna get away. Another day of beg, steal and borrow. And that is safe to say. No, they don't pick us
No i słuchajcie, zakupy prawie się udały. Oprócz tego, że nie było kwiatów. Najprawdopodobniej ci, którzy tam sprzedają kwiaty, się po prostu nie rozłożyli. Ale idziemy teraz do promenady coś zjeść. Bo Massimo głodny, ja głodna, a jeszcze Ancuccio przyjdzie, także może skoczymy na pizzę. A i przy okazji Massimo wypatrzył sobie jakąś kurtkę w Zarze. Także idę zobaczyć, co mu się tam spodobało.
down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. Hey. No, I just wanna say hell no and do whatever I like.
No i zobaczcie, zakupy udane. Massimo, kupiłeś kurteczkę na wiosnę.
Kurt, kurt.
No, to co, idziemy coś zjeść. No dobra, to co, dzisiaj jemy w Eataliano.
Sì, una pizza.
Proszę.
Vedi, c'è anche lasagna pasticciata.
Lunch. Pizzę. A co będziesz brał? Może jakaś sałatka, co? Czy pizza?
Vedi, guarda.
A ty chcesz tą, tak?
Cannellone agli spinaci.
Słuchajcie, to jest ulubiona pizza Massimo.
Lasagna, lasagna pasticciata.
No, a ja jeszcze nie wiem, co wybiorę. Dobra, sprawdzamy.
Prenditi.
Tak, kochanie, boczek jest dla ciebie, a reszta dla mnie. I twoja pizza bez jajek. Smacznego. Jest Enzuccio! Dzień dobry, przyszła twoja pizza. <laughs> Smacznego.
Grazie.
Hell no. Yeah, we'll be going all night.
Skorzystam z okazji, że chłopaki oglądają mecze i chwilę do Was pogadam, ponieważ bardzo często pytacie się mnie, jak sobie radzę z sierścią moich kotełków i ze sprzątaniem w domu przy dwóch kotach. I pierwsza, najważniejsza rzecz to jest odkurzanie. Słuchajcie, ja odkurzam codziennie w moim domu. Nie ma takiego dnia, żebym nie odkurzała z samego rana całej po prostu powierzchni w domu, bo sierść chowa się wszędzie, już nie mówiąc o kurzu, ale sierść jest wszędzie, a ja jej po prostu nie znoszę i to jest pierwsza, najważniejsza sprawa. Druga sprawa to są takie dodatkowe przyrządy, które uważam, że każdy, kto ma zwierzaka, powinien mieć w domu, zwłaszcza ci, którzy mają koty, i zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. Wałek to jest, słuchajcie, podstawa. Ja bez wałka to się praktycznie nie obejdę. E, wkładów, zapas wkładów mam zawsze ha, na kilka miesięcy. E, mam też taką wersję wałka mini, tylko właśnie jej nie wzięłam teraz, no ale mam też właśnie taką wersję mini, którą trzymam zawsze sobie w torebce i to jest wersja, którą mam w domu na takie bardzo szybkie usuwanie sierści, nie wiem, na przykład z fotela jak ktoś ma przyjść, czy nawet z siebie, z jakichś tam z moich ubrań. Także wałek, słuchajcie, to jest podstawa z taką taśmą. Yy, najlepsze wałki według mnie ma IKEA. Są tanie, a najlepiej się trzymają. Te taśmy są dobrze zrobione, łatwo się je odkleja, są dosyć duże i co jest najważniejsze w tych wałkach, to jest to, że tutaj, słuchajcie, trzymają się bardzo dobrze, bo sprawdziłam już inne, inne marki tych wałków i powiem Wam, że zawsze pojawił się ten sam problem. Po pewnym czasie ten środek się po prostu tutaj odkształcał i podczas rolowania te wałki mi spadały. Tragedia. Także polecam Wam właśnie te z Ikei. Kolejna rzecz, którą tutaj widzicie, to jest też taki gadżet, a dokładnie rękawica. Ja ją kupiłam kiedyś w Lidlu i one często się tam pojawiają, więc polujcie na niej. Chyba kosztowała coś, nie, coś około piętnastu złotych, tak mi się wydaje. Teraz natomiast widziałam takie rękawice w Biedronce. Bardzo podobne, no może bez tej gumy tutaj, ale już Wam powiem, o co chodzi. Ta część jest dobra do masowania zwierzaków. Ona się kompletnie nie nadaje do tego, żeby, żeby nią sprzątać sierść, bo po prostu tutaj te włoski, o, te tutaj takie gumeczki są za duże i one niedokładnie zbierają tą sierść. Natomiast ta część to jest, słuchajcie, coś takiego, ciężko mi to opisać, ale jak weźmiemy w tą stronę, czyli tak jakby pod włos, to ona bardzo fajnie tą sierść zbiera. A jak weźmiemy w drugą stronę, to jesteśmy w stanie całą tą sierść z tej rękawicy zebrać.
To jest po prostu świetna sprawa, jeśli chodzi, słuchajcie, o czyszczenie mebli, na przykład foteli, na przykład kanapy, różnych takich dużych powierzchni, gdzie chcecie bardzo ładnie i szybko też sierść zebrać, zwłaszcza tą taką miękką sierść, bardzo ładnie to po prostu schodzi i szybko się usuwa. Więc ja Wam polecam zakup takiej um, właśnie takiej rękawicy, bo to jest nieduża inwestycja, łatwo się ją czyści, łatwo się ją pierze, a naprawdę przydaje się w domu. I tutaj możecie zauważyć, to są takie chusteczki antybakteryjne do dezynfekcji. Dlaczego ja Wam je pokazuję? Może przy psach niekoniecznie, ale niestety koty mają tendencję do tego, że potrafią sobie wchodzić na różne wysokie powierzchnie. I nawet jeżeli my kota nauczymy, żeby na przykład nie wskakiwał na blat w kuchni, to nie jesteśmy w stanie sprawdzić, czy jak sobie wyjdziemy z domu, kot tego nie zrobi. A koty, jak wiecie, chodzą własnymi drogami, potrafią być wścibskie i kiedy nas nie ma, potrafią z tego skorzystać i wejść na przykład właśnie na blat czy na stół. I teraz takie chusteczki to jest według mnie, słuchajcie, must have. Ja nimi dezynfekuję każdą powierzchnię w kuchni, zwłaszcza tam, gdzie się je, gdzie kładę naczynia, um, gdzie kładę, nie wiem, owoce, warzywa, chleb, cokolwiek. Po prostu nie wyobrażam sobie, żeby w moim domu takich chusteczek nie było. To są akurat chusteczki, które są w sprzedaży do szpitali, do jakichś gabinetów kosmetycznych, które służą właśnie do dezynfekcji dużych powierzchni, ale możecie je kupić mm, bardzo podobne, albo tej marki, albo inne, takie, które właśnie dezynfekują w hurtowniach kosmetycznych, nawet w hurtowniach kosmetycznych internetowych, więc tam Wam polecam sprawdzać. Ostatnio też gdzieś widziałam właśnie w takiej hurtowni bardzo fajny zapas takich właśnie środków do dezynfekcji, czy takich chusteczek. Ja lubię chusteczki, ponieważ one, no, łatwo się tutaj, e, łatwo się je wyjmuje, raz, dwa, widzicie? One są dosyć mokre, nie śmierdzą alkoholem, nie śmierdzą takim środkiem do dezynfekcji, e, co ja też bardzo sobie cenię. Także to Wam polecam, ale możecie oczywiście korzystać z tych wszystkich środków do dezynfekcji w sprayu i po prostu te powierzchnie czyścić. Także to jest takie moje must have. Um, zaraz przyniosę jeszcze jedną rzecz i Wam pokażę, um, co może Wam posłużyć w sprzątaniu sierści, usuwaniu sierści zamiast takiej rękawicy. Tylko właśnie sobie uświadomiłam, że tego nie mam, ale już po to idę. <laughs> Okej, jestem już z powrotem. I jak widzicie, to jest zwykła rękawica gumowa.
Tak, kochani, najlepszy, no najlepszy, równie dobry sposób do czyszczenia, usuwania sierści. To jest rękawica gumowa, ale ważne jest, żeby miała, zobaczcie, takie tutaj wypustki, którymi tą sierść będziecie dobrze zbierać. I to nie wszystko. Rękawicę trzeba spryskać jakimś środkiem. Ja tutaj mam akurat ten do oczyszczenia łazienki, ale delikatnie ją spryskać, tylko tak, żeby, słuchajcie, ona była wilgotna, a nie mokra, nie taka ociekająca płynem czy wilgocią. Możecie też skorzystać ze zwykłej wody, oczywiście, ale ja na przykład wolę właśnie takie w atomizerze. Spryskuję rękawicę i przecieram powierzchnię tam, gdzie jest sierść. I wtedy taka rękawica przy pomocy też tutaj takich wypustek, może wam, może mi się to uda, o, widzicie? Przy pomocy takich wypustek bardzo ładnie tą sierść zbiera. Także jeżeli nie macie w okolicy możliwości kupienia takiej rękawicy, to polecam Wam zwykłe rękawiczki gumowe, coś do spryskiwania, nawet może być woda e, właśnie w czymś takim i ściągamy wtedy sierść. Także e, codzienne odkurzanie, wałki, gadżety do zbierania sierści, no i coś do dezynfekcji. To jest po prostu u mnie w domu podstawa. Także mam nadzieję, że teraz rozwiałam Wasze wątpliwości odnośnie tego, jak sobie radzę z sierścią. Ale chciałam Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jeżeli chodzi o ubrania, to ja mam pralkę z funkcją usuwania sierści. Czyli zawsze, kiedy wrzucam na przykład koc do prania czy poduszki takie dekoracyjne, które gdzieś tam w domu na kanapie leżą, i wiem, że gdzieś też ta sierść może w nich być, którą niedokładnie gdzieś tam zebrałam, także zawsze nastawiam pranie z tą funkcją zbierania sierści, no i gotowe. Także tak to wygląda u mnie w domu. E, szefie kuchni, co mamy, co mamy dzisiaj na kolację?
E hai annanzi e poi tornare. Oggi facciamo pasta e lenticchie. E poi dopo, e dopo quando che facciamo?
Makaron z soczewicą. Fu!
Corazon, corazon, serse.
Fu! Enzo, następnym razem, jak do nas przyjdziesz, to radzę ci schować kurtkę do szafy.
Tak.
Eh, girati dietro.
Se mi si coppo così.
Marta. No, widzisz? Widzisz? Taki, taki jest wygodny ten nasz koteł.
Ma ma chi è? Pippo o Pippetto?
Pipo. No.
Un po' pizzicandolo.
Hmm?
Wiem, że nie wyglądam teraz najlepiej. E, olejek we włosach, gęba zmyta, syf na twarzy, ale to nic. Słuchajcie, oglądamy film. E, o. No, bardzo dobrze.
No.
Enzo zabrał kurtkę. Także oglądamy film.
Złotych.
A ja, słuchajcie, żegnam się teraz z wami. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Teraz czas dla nas w samotności, że tak powiem.
Questa.
<laughs> Może nie do końca w samotności, ale czas na relaks, czas się pożegnać i do zobaczenia, kochani, w następnym filmiku. Buziaki, pa!